W tym filmie zobaczysz najpiękniejszą agroturystykę na całym Podlasiu i prawdopodobnie jedno z ciekawszych miejsc w Polsce. Ale najpierw intro. Dzień dobry, kochani widzowie. Witam Was w miejscu, które przez nas uznawane jest za najpiękniejszą agroturystykę, jaką znamy, a Wy możecie jej nie znać. Mowa o ziołowym zakątku, który znajduje się w miejscowości Koryciny i którego dzisiaj Wam dokładnie pokażemy. Jest koło 12, gdybyśmy byli tu jutro, byłoby 13, więc tym akcentem zaczynamy wiosnę. Lecimy. Jak się czujesz w tak dostojnym towarzystwie?
Jesteśmy w absolutnie najlepszym miejscu tej agroturystyki. Ja kocham po prostu zwierzątka, a to jest moja ulubiona rasa krów. Zobaczcie, jak ona jest puszysta, jakie ma wielkie rogi.
Ale ona ma rogi.
Ona jest piękna. Cześć! Jak się walnęło!
Jaki tam jest malutki królik. I drugi mały królik.
Widzieliśmy teraz masę zwierząt, między innymi owce, kozy, malutkie zajączki, króliki, bardzo dużo kur. W ogóle to jest tyle atrakcji, żeby przyjechać z rodziną czy z maluchem. Szkoda, że my naszego szczeniaka nie wzięliśmy.
A to urządzenie to najbardziej oldschoolowa huśtawka, jaką widziałem w życiu, nie?
<laughs> No.
Tutaj trochę suchych i drewnianych faktów. To urządzenie nazywa się brona drewniana. Było stosowane do spulchniania ziemi po orce lub zasiewie czegoś, nie wiem czego. Ziołowy zakątek to ponad 20 hektarów przestrzeni, na której zobaczycie charakterystyczne dla Podlasia domki pod kątem architektury, mnóstwo rękodzieła i ziół, z których wykonuje się tutaj ziołolecznictwo nawet do tej pory. A za nami wejście do ogrodu botanicznego.
Jest tutaj aż 150 miejsc noclegowych. Między innymi możecie spać właśnie w takim oto budynku, ale również w domku różanym, gdzie otacza przepiękny ogród pełen dzikich róż, w domku na wodzie i co najlepsze w pniu drzewa. I mam nadzieję, że wszystko Wam dzisiaj uda się pokazać.
Centralnym miejscem w Ziołowym Zakątku jest ogród botaniczny, w którym według właścicieli znajduje się około 1500 roślin leczniczych. Nie mogliśmy nagrać środka przez matematykę. Wysoka wilgotność plus wysoka temperatura równa się parujący obiektyw.
A dzisiaj zupa ze świerku, <laughs> szyszek i kamieni.
Pasi.
Sok z brzozy wzmacnia odporność, łagodzi bóle reumatyczne, działa przeciwbólowo i przeciwgorączkowo.
W samym lesie spędziliśmy prawie pół godzinki, w sumie nawet fajnie, a zaraz pokażemy wam, jak wyglądają te bazy noclegowe, o których mówiliśmy na początku. A propos tego noclegu, o których wam mówiliśmy, kochani, będziemy tutaj w sierpniu i pokażemy wam, jak to wygląda od nocnej pory.
Z czymś mi się to kojarzy.
A no. Przed nami Mechata Chata, czyli kolejne fajne miejsce noclegowe w środku lasu. Choć szczerze mówiąc, moim zdaniem to miejsce oferuje dużo fajniejsze, m.in. pień drzewa lub to, które pokażemy wam za chwilę. I tu zdecydowanie największa bomba, jeśli chodzi o noclegi w tym miejscu. Śpiew ptaków, piękne jeziorko obok, nic tylko usiąść, wziąć sobie leżaczek i pochillować bombkę. A swoją drogą ten film nagrywamy w końcu nowym sprzętem, także mam nadzieję, że jakość obrazu będzie zdecydowanie lepsza niż poprzednio. Dajcie znać, co myślicie w komentarzach.
I jak się podoba miejsce i czy w ogóle warto tu przyjechać.
A warto. Ogólnie jak macie w miarę blisko, to jest około godzinki drogi od Białegostoku, to zdecydowanie którąś sobotę warto poświęcić. A przed Państwem spuścizna naszej kultury, czyli kamienne kręgi. Miejsca sakralne budowane przez Gotów i Celtów, w których zapadały najważniejsze decyzje. Minęliśmy domek Różany i dochodzimy do miejsca, w którym znajduje się kościół pod wezwaniem Matki Boskiej Jagodnej z XVII wieku. I co jest najfajniejsze, w tym kościele można nawet brać śluby lub inne ceremonie, także to jest niesamowite.
I cały czas odprawiane są tu msze, a z przodu będzie ogród biblijny.
Gdzie jesteśmy?
W ogrodzie biblijnym, ale jest szaro i ponuro, więc tak naprawdę teraz to jest bardziej ogród żab i trzeba uważać, jak się chodzi.
Jaką porę roku najbardziej polecasz tu przyjechać?
Szczerze mówiąc, chyba wiosną i latem, to wtedy wszystko, że tak powiem, będzie kwitło.
Jesteś głodna?
Bardzo.
I gdzie teraz idziemy?
Teraz idziemy do karczmy.
Poza samym nocowaniem i spacerkiem to miejsce oferuje jeszcze jedną fajną rzecz – ziołowe spa. W tym miejscu jest sklepik, w którym można kupić zioła i różnego rodzaju produkty ziołowe. Kupiliśmy sobie soczki z brzozy. Średnie to było w smaku, muszę przyznać, ale warto choćby dla właściwości zdrowotnych. Przypominam o subiku i łapce i czekajcie na następne filmy, bo będzie naprawdę grubo.